I latajki. Amiki. Amika, Lujka, Ami. Ciebie, pulkacie, te mojego. Gdzie jest? Gdzie jest mój ogień? Gdzie? Nie widzę. Dobra. Nie. Nie ma.
Co, zadzwoniłaś już do nich i nie ma?
Tak.
Mhm.
Napisał Wiki. Wiki. Wiki.
Do Wiki jeszcze dzwonisz? Dobra, no.
Wiki, masz ty mojego. Ty. Mi? Masz ogień mi? Dobra, nie ma.
Nie ma. A kto by jeszcze go mógł mieć?
Ogień. Dobra. Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma ognia?
Ja nie mam.
To nie wiem, gdzie się zgubił. Może jeszcze zadzwoń do Marysi.
Tak, dobra. Masz ty mój ogień? Nie? Dobra. Też mój Koniec. Popatrz. Popatrz, mierzę cię.
Co robisz?
Mierzę cię. O, o, o.
Jej telefon sobie zepsujesz.
A gdzie teraz? Gdzie teraz? Teraz ty na sajki i lujki.
Nie, ona ze mną nie będzie gadać. Z tobą tylko. Musisz ty dzwonić, no dzwoń.
Nie, ty też.
Ja też?
Tak. Ej, mama.
Mhm.
Mama, chcesz ją ziemią? Chcesz ziemią do nic? Dobrze. Ciekawie dobrze. Ciekawie ciebie. Tak, a to lubię księgo. Tutaj jest.